Hej kochani, z tej strony Ania, witam Was na moim kanale. Dzisiaj mierzymy sukienki. I to moim zdaniem, jak ja je przed sekundą rozpakowałam i zobaczyłam, chyba jedne z piękniejszych sukienek, jakie kiedykolwiek widziałam, a nawet nie sukienek, tylko można by bardziej powiedzieć, że sukni, dlatego że w większości są to długie suknie. Od jakiegoś czasu już wyświetlała mi się w mediach społecznościowych, na Facebooku, na Instagramie reklama sukienek Oh Polly i w ogóle ja te sukienki miałam okazję zobaczyć na Vanessie i na Andzi na moim weselu. I powiem Wam, że dziewczyny tak pięknie wyglądały, że byłam naprawdę bardzo mocno zaintrygowana samymi tymi modelami, w ogóle jakością marki Oh Polly i ich tymi sukienkami takimi bardziej wyjściowymi, nie jakimiś ubraniami na co dzień, tylko rzeczywiście te wszystkie wyjściowe, błyszczące. Jestem naprawdę bardzo ciekawa, jak one będą wyglądały na mnie. E, także co? Biorę się za mierzenie, zaczynamy. Od razu też Wam powiem, że przed chwilą zjadłam carbonarę na obiad i to chyba był błąd. Trzeba było najpierw nagrać na pusty żołądek, a później jeść. I mówiąc o tym błysku, zobaczcie na to. Jest to sukienka cała wysadzona takimi kamieniami i jak możecie zobaczyć, ona jest tak naprawdę, postaram się Wam to pokazać, ona jest bardzo, ale to bardzo prześwitująca. Mój pomysł na tę sukienkę jest taki, żeby nałożyć ją po prostu bezpośrednio na tą sukienkę i zobaczyć, jak to będzie wyglądało. Wow! Mimo wszystko myślałam, że to w pewnym sensie będzie fail, ale słuchajcie, ta sukienka Skims, która jest pod spodem, ona sprawdza się idealnie, ona wręcz ma idealny krój, idealny kształt, po to, by na nią nałożyć właśnie taką koronkową, wręcz, yy, kurczę, jakby to nazwać, no taką siateczkową sukienkę, dlatego że jest to naprawdę bardzo prześwitujący materiał i w momencie, gdybym nie miała nic pod spodem, to, no to praktycznie wszystko by było na wierzchu. Dodatkowo tą błyszczącą sukienkę można kupić w kilku odcieniach. W takim naprawdę nudziakowym, jasnym nudziakowym, przypominającym, yy, no powiedzmy mój, mój kolor skóry, taki naprawdę jasny nudziak, ale można również znaleźć troszkę taki ciemniejszy beż oraz ciemny brąz. I te sukienki niby są stworzone tak, żeby one idealnie kolorystycznie się wpasowywały do różnych tonów skóry, ale ja bardzo byłam ciekawa, jak właśnie taka ciemna czekolada będzie wyglądała na mnie i powiem Wam, że to wygląda naprawdę przepięknie. To, w jaki sposób ta sukienka w ogóle pracuje, to jest naprawdę no, jakiś majstersztyk, to jest jakieś dzieło sztuki. Ona po całości jest naprawdę taka obcisła, ale powiem Wam, że jest super komfortowa, z tego względu, że ona naprawdę jest bardzo mocno rozciągliwa i zobaczcie, Jakby weźmy pod uwagę fakt, że ja tę sukienkę nałożyłam już na inną sukienkę. Tutaj naprawdę jest sporo tych warstw i fakt, że wciąż ta dwuwarstwowa kreacja tak naprawdę jest bardzo komfortowa, to naprawdę wiele mówi o tym, jak wygodna jest ta sukienka. Przepiękne są te rękawki, te wszystkie detale. W ogóle uważam, że ona jest naprawdę świetnie zrobiona i robi ogromny efekt wow, po prostu. W ogóle te szerokie rękawki, te wszystkie detale, jest ona naprawdę świetnie wykonana, no i przede wszystkim prezentuje się fantastycznie. Ja jestem, no ja jestem zachwycona, jak ona wygląda na sylwetce. Od razu też co Wam powiem, to ja polecam czytać opisy wszystkich tych sukienek na stronie Oh Polly i zresztą na stronie House of C B też. Z tego względu, że tam jest dokładnie każda sukienka rozpisana i jest rozpisane to, w jakim stopniu ona się rozciąga. Czy ona się rozciąga jeden na trzy, dwa na trzy czy trzy na trzy. Ja zawsze, gdy widzę w opisie, że sukienka jest rozciągliwa dwa na trzy, to znaczy, że ona jest troszkę bardziej rozciągliwa i wtedy wybieram mniejszy rozmiar, trzydzieści sześć, S. Natomiast gdy widzę, że sukienka w ogóle nie jest rozciągliwa i tam jest napisane, że rozciągliwość jeden na trzy, to wtedy staram się wybierać większy rozmiar, M, trzydzieści osiem. Natomiast ta sukienka w rozmiarze osiem trzydzieści sześć S pasuje na mnie po prostu perfekcyjnie. No ale słuchajcie, mam teraz na sobie wersję nudziakową i ona już tak dobrze nie wygląda jak ta poprzednia wersja. Przede wszystkim zobaczcie, że ściągnęłam sukienkę spod spodu i nałożyłam tak naprawdę tylko jakąś taką cielistą bieliznę i no moim zdaniem wygląda to słabo, wygląda to wręcz tak wulgarnie, tak niesmacznie, tak, tak tanio przede wszystkim. Mam wrażenie, że tutaj rzeczywiście za dużo się dzieje, za dużo jest pokazane i niestety psuje to taki fajny efekt. Myślę, że do tej sukienki jakby nałożyć pod spód jakiś, nie wiem, czy kombinezon, czy wręcz jakąś taką może halkę cielistą, wyglądałoby to spoko i w ogóle Oh Polly sprzedaje takie cieliste jakby halki, ale akurat wszystkie były wyprzedane, więc stwierdziłam, że dobra, zobaczymy, co można zrobić domowymi sposobami, jak można domowymi sposobami ograć tę sukienkę. A jakbym ściągnęła ten stanik, który prowizorycznie nałożyłam, żeby tutaj w ogóle cokolwiek zasłonić, to mówię Wam, że dosłownie wszystko byłoby na wierzchu. No spójrzcie, przecież to się nie nadaje, żeby gdziekolwiek tak wyjść. I w ogóle, co też Wam powiem, że mam wrażenie, że do mojej karnacji mimo wszystko brąz pasuje o wiele lepiej niż taki odcień nude. No ale przechodząc już do czegoś bardziej classy, ta czarna sukienka. Tak ona wygląda w pełnej okazałości. Od razu powiem, że ten pasek nie jest częścią sukienki. Jest to pasek taki, który sklep przyczepia po to, żeby Dziewczyny nie nosiły tych sukienek na przykład na jakieś imprezy, a później e, noszonych nie zwracały, dlatego że żeby, żeby zwrócić sukienkę, to musi być ten pasek przyczepiony, a on niestety jest puszczony dosłownie przez całą sukienkę, także e, tutaj mamy taki akcent. Sama ta kreacja uważam, że jest naprawdę przepiękna, jest naprawdę bardzo classy, jednocześnie jest bardzo sexy, czarna, długa, z rozcięciem na nogę, z gołymi plecami, tutaj pięknie jest zabudowana, wiecie, tutaj jakby nie ma żadnego wulgaryzmu, nie ma żadnej wulgarności, wszystko jest na miejscu, wszystko jest tak, jak powinno, a dodatkowo, co ja muszę powiedzieć, to to, że ta sukienka, wy tego z takiej odległości nie widzicie, ja postaram się, żebyście zobaczyli te detale. Ten cały materiał ma poprzyszywane takie mini koraliczki, które też przepięknie odbijają światło. No powiem Wam, że sukienka jest naprawdę bardzo efektowna na wszelkie okazje typu, nie wiem, studniówka, bo teraz jest przecież okres studniówkowy, zdecydowanie jest to coś, na co warto zwrócić uwagę. Ja chyba tego dobrze nie założyłam. Wydaje mi się, że to nie powinno być jednak tutaj, chociaż w takiej wersji naprawdę wygląda fajnie, ale coś mi się wydaje. Okej, też jest ładnie, też fajnie to wygląda, aczkolwiek chyba poprzednia wersja, którą zrobiłam omyłkowo, bardziej mi przypadła do gustu. Ona jest również z takiego super rozciągliwego materiału, także jeżeli e, ktoś z Was by się na nią decydował, jeżeli komuś z Was wpadła w oko, to zdecydowanie polecam brać mm, mniejszy rozmiar, albo wiecie, jeżeli jesteście pomiędzy rozmiarami, to zdecydowanie polecam wybierać właśnie tę mniejszą stronę, dlatego że ona naprawdę ma tutaj sporo przestrzeni, jest bardzo rozciągliwa, można ją fajnie dopasować do sylwetki. Powiem Wam tak, dawno nie miałam tak dobrego zamówienia, bo kolejna sukienka, którą nakładam, okazuje się być naprawdę przepiękną, elegancką propozycją, idealną na, na przeróżne okazje. Nawet, słuchajcie, jako sukienka dla panny młodej, dlatego że to, jakie ona ma detale, jak ona, te, te perełki w ogóle po całości również yy, poprzyszywane, to jest po prostu jakiś obłęd. To wygląda naprawdę przepięknie, to wygląda naprawdę super drogo, a te sukienki mimo wszystko aż tak drogie nie są. Jedyne, co muszę powiedzieć, to to, że rzeczywiście ta sukienka jest na mnie odrobinkę za duża, szczególnie w biuście tutaj. Tu naprawdę jest sporo materiału, ale też bierze się to z tego względu, że zobaczcie, plecy są tutaj całe odkryte, przez co tak jakby ten materiał w tym miejscu, yy, nie wiem, może jakby ona była całkowicie przypięta do góry, to ten mój biust jakoś tak by lepiej się tam trzymał, jakoś lepiej by yy, się umieścił, umiejscowił. Natomiast przez to, że ona ma z tyłu odkryte plecy, to ten materiał mimo wszystko jest tutaj troszkę luźniejszy, co mi osobiście Może nie przeszkadza, ale myślę, że ta góra tutaj mogłaby troszkę lepiej wyglądać. Natomiast naprawdę jest to kolejna przepiękna propozycja, bardzo taka, wiecie, dostojna, no wygląda naprawdę bardzo tak luxury, długi rękaw, z tyłu są te odkryte plecy, dodatkowo mamy z boku rozporek, przez to też jest super wygodna do tańczenia, do w ogóle chodzenia, do ruszania się. Tak samo też powiem, że jej długość nie jest tak, wiecie, całkowicie do ziemi, nie jest taka, że, że ja po prostu o swoje nogi się potykam. Czarna wersja poprzednia też uważam, że długością była idealna, natomiast obydwie sukienki te siateczkowe dla mnie były troszkę za długie. Mimo wszystko, nawet z obcasami, delikatnie one mi, wiecie, wadziły, więc to też weźcie pod uwagę. Natomiast te dwie opcje, które w tym momencie przymierzyłam, no po prostu rewelacja. Naprawdę jestem zachwycona i I nie spodziewałam się aż tak dobrego zamówienia, mimo że na stronie rzeczywiście te sukienki wyglądają przepięknie. Okej, ta sukienka mini. W ogóle większość tych sukienek występuje w różnych kolorach, więc jeżeli Wam pokazuję czy czarną, czy białą, to one również bardzo często występują, nie wiem, w różowym kolorze, w błękitnym, także zerknijcie sobie na stronę i po prostu naprawdę znajdziecie tam mnóstwo fajnych opcji. Natomiast powiem Wam tak, na pierwszy rzut ta krótka wygląda spoko, ale słuchajcie, to nie jest sukienka do mojego typu sylwetki. Przede wszystkim ja zawsze miałam problem z tym, że takie krótkie sukienki, szczególnie w momencie, gdy one są elastyczne, a ta jest elastyczna. Ona w ogóle ma pod spodem całą taką halkę, która jest grubą halkę, która jest naprawdę elastyczna i mój problem polega na tym, że ta halka mi się podwija do góry, szczególnie na pośladkach, do tego stopnia, że to nawet nie jest tak, że wiecie, że tam odrobinkę coś wystaje. Nie, normalnie pół tyłka na wierzchu. I ja się z tym spotykam już nie po raz pierwszy, aczkolwiek chciałam zobaczyć, jak właśnie w tej wersji Oh Polly e, to się będzie zachowywało. No niestety, może i wygląda ładnie na pierwszy rzut, dlatego że naprawdę... Y, uważam, że jest taka troszkę fikuśna, bardzo dziewczęca. Ten długi rękaw wręcz z takim akcentem nachodzącym na dłonie wygląda naprawdę przepięknie. Ponownie ona jest cała w takich drobnych y, kryształkach. Natomiast im dłużej w niej jestem, im więcej robię kroków, im więcej, wiecie, ruszam się, tym zauważam y, coraz więcej takich mankamentów, które niestety po prostu będą bardzo niewygodne w momencie, gdybym rzeczywiście chciała ją nałożyć gdzieś do ludzi. Zobaczcie, w tym momencie stoję, gadam do Was chwilę i rzeczywiście ta tutaj warstwa zewnętrzna, można by powiedzieć, że ona troszkę zakrywa. Natomiast ja wezmę to do góry i kurczę, no wiecie, tak już na granicy, naprawdę na granicy. Ja jestem w ogóle ciekawa, czy to jest tylko mój problem, czy to jest problem powiązany z, że tak powiem, większym dołem, czy dziewczyny, jeżeli macie na przykład mniejsze pupy, jeżeli jesteście bardziej w kierunku powiedzmy biustu niż, e, niż pupy, to czy Wy też macie właśnie taki problem z tym, że Wam się krótkie sukienki podwijają? Jestem ciekawa, w sumie nigdy nikogo o to nie pytałam. Ja Pamiętam, że od zawsze praktycznie mam z tym problem, że jeżeli sukienka jest bardzo elastyczna, to ona po prostu będzie mi szła do góry, aż naprawdę, aż, aż pępka nie zobaczę. Ja nie mogę. Obłęd, po prostu obłęd. Syrenka, gwiazda filmowa w jednym. Przede wszystkim nie mogę się nadziwić, jak ona się mieni, jak ona odbija światło. Ona ma przyszyte takie, zobaczcie, większe cekiny, które naprawdę robią oszałamiający efekt. Ale co Wam powiem, to że to jest jedna z tych sukienek, które właśnie wypadają na bardzo ciasne, bardzo mało rozciągliwe. Jeszcze ją jako tako zapięłam, jako tako się wcisnęłam, ale też wzięłam sobie większy rozmiar. Wzięłam rozmiar trzydzieści osiem, natomiast ona praktycznie w ogóle nie ma tego stretchu i gdybym wzięła rozmiar mniejszą, to absolutnie nie byłoby szans, żebym się dopięła. Tak samo super jest to, że mamy tutaj rozcięcie na nogę, z tego względu, że ona będzie po prostu komfortowa, zarówno jak i do chodzenia, ale też i do tańczenia. Ale kurczę, naprawdę robi efekt wow i przyznam się szczerze, że jak tak przymierzyłam je wszystkie, to za bardzo nie jestem w stanie zdecydować, która mi się najbardziej podobała, ale chyba moim faworytem, mimo wszystko, takim, który zrobił największy efekt wow, była pierwsza sukienka, ze względu na to, że ona się tak błyszczała, ona się tak mieniła i ten długi rękaw i ten w ogóle brązowy kolor moim zdaniem e, świetnie wyglądała, chociaż zarówno czarna sukienka, e, biała sukienka z długim rękawem i tak samo ta sukienka również są naprawdę godne polecenia, warte uwagi, dlatego że i wyglądają świetnie, i czuję się w nich świetnie, i są komfortowe, i mają w sobie to coś, mają ten błysk, mają ten pazur, mają taki akcent, że wiecie, wy wchodzicie na salę i wszystkie oczy na Was. Po prostu. Jestem ciekawa, która opcja Wam się najbardziej podobała. Możecie pisać na dole. Ja też w opisie podlinkuję Wam wszystkie te sukienki razem z rozmiarami, które wybrałam. Jeżeli szukacie sukienki na jakąś okazję, czy to jest studniówka, czy to jest półmetek, czy to jest wesele, czy to jest jeszcze jakaś inna okazja, koniecznie zajrzyjcie na Oh Polly, dlatego że uważam, że te sukienki są naprawdę jakościowe w stosunku do ceny, mają naprawdę fajny wygląd, mają naprawdę taki fajny feeling, fajne uczucie, a jednocześnie one nie obdzierają budżetu do, do zera. Także zdecydowanie Wam polecam, a tymczasem żegnam się z Wami. Buziaki, pa!